Wyeliminuje ten prawy. Zejście w lewo, skos po prawym i lewy w tył. Trafił prawym Tomek. Świetny prawy. No chyba będzie, proszę Państwa, poprawka i będzie po walce.
Ale czy to jeszcze?
Nie, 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 jest zawrócony.
Ale on był już zamroczony, komentował jego pojedynek z, z Castillo. I był tam wymieniony razy deska,
No właśnie. Tak, no to już będzie, to już będzie koniec walki.
I całe serię ciosów.
Tu jest Tomek, tak, i K O jest, proszę Państwa, trafił i koniec.
Efektowne zwycięstwo Adamka.
On przetestował szczękę Baneksa, nie Banks jego.
Wspaniale się tak jest, jego, tak. No, pokaz boksu i szaleństwo na trybunach.
Second round big right kick for the challenger. Finish out round two of this title fight on Thursday. Whoa, that's a knockdown. That's a knockdown. Yep, well, you see it was a short counter. It was a right and a short left hand. Really short punch. Well, actually, it's the right hand, right? You got here. Right in over the bow legs of Cunningham. Seven. Well, he's been a guy clinching a little bit. Oh, my God! A right hand on the the jab missed. The right hand gives. Oh, a little, little twenty inch right hand behind the jab. Oh, my goodness. And ten point loss, Rory. ten point loss. What do you do here? Well, it's ten nine Adamek. Pouring up that after the round. Can the champion get out as well? He's gonna run out again. He's not careful. Neither one of these guys knows how to clinch. Oh, right hand from Adamek. Can he get out? But he's got still a minute to go. Good flurry from the challenger. Cunningham backs into his own corner. Again, Cunningham with Cunningham there. He's time. He got caught in an exchange.
Diesen Tomasz Adamek hätte gestern nur ein Lucky Punch, ein Glückstreffer geholfen. Der Weltmeister wird noch ganz anderen Probleme bereiten. Wäre der Thomas Ulrich gelungen. Doch es kam anders. Hier lauert Adamek in Runde sechs und schnappt zu. Eiskalte Berechnung, gepaart mit boxerischer Klasse. Und da der Ringrichter diesmal deutlich schneller zählte, als sein Kollege im W M-Kampf Luan Krasniqis es getan hatte, schaffte Ulrich es nicht mehr, sich
Świetnie do porobienia do dołu. Mimo tego ruchu ręki lewej. Te ciosy dochodzą do głowy. I teraz lewy prawy najwyższej. Jeszcze siada Cunningham.
Będzie
Teraz szuka miejsca Pineda, czy będzie chciał?
Jest blisko naszego narożnika.
Ktoś powiedział, Polak potrafi, on uwierzył, bo wiarę miał. Ojczyznę i Boga w sercu, a dłonie jak stal.
Tomasz Adamek, gratulacje od Andrzeja Słowa, Boksika.
Ktoś pokazał drogę do celu, on poszedł tak jak stał.
Owacje sposób.
Z ojczyzną i Bogiem w sercu i zdobył co chciał.
Tomasz Adamek, jakiego pamiętamy Freaksem z Ulrichem i tutaj również spisał się wspaniale.
Kiedy, kiedy zdobywał tytuł mistrza świata, zanim pojechał do Ameryki, zanim doszedł do doświadczenia, odsunięto Rinninga i zaczęli kombinować.
Polak potrafi, Polak umie, Polak nie zginie w tłumie. Polak ponarzeka i zaślocha, ale jaka by nie była, Polskę kocha.
To trener boksu Fighter, który był mistrzem świata, ale boksował zupełnie inaczej. Tutaj Tomek wrócił taki i wykorzystuje się jego punkty w obrocie.
Ktoś powiedział, Polak potrafi, on uwierzył, bo
Oczywiście sposób.
Walka pierwszego mistrza Gratulacje i
wiarę miał. Ojczyznę i Boga w sercu, a dłonie jak stal. Ktoś pokazał drogę do celu, on poszedł tak jak stał.
trener Pieczona. My też walczyliśmy na takiej bokserek, też no i pamiętam również z czasów także amatorskich, czasów, gdy zdobywał Mistrzostwo Świata.
Z ojczyzną i Bogiem w sercu i zdobył co chciał.
No i jest blisko szczytu. Ten pas, który zdobył I B O, to nie jest, powiedzmy szczerze, licząca się organizacja, ale Don King, którego widzimy z Tomkiem Adamkiem, na pewno postara się o to, żeby Adamek jeszcze powalczył o jakiś liczący się tytuł.
Może pas nie jest tak ważny, ale przeciwnik był wymagający i sposób, w jaki rozbił tego przeciwnika, jest imponujący.
Styl i styl. Zwycięstwo trzydzieste drugie w trzydziestu trzech pojedynkach Tomasza Adamka. Dwudzieste drugie przed czasem.